Dobra. Tylko to centralka, tak?
Tak. Mocno trzymaj.
O, dziwnie. Witajcie wszyscy. Dzisiaj junakiem. Zobaczymy, jak to jeździ. Bardzo dziwnie. Strasznie dziwnie się na tym jeździ. Nie chcę tego rozbić. Lusterka są całkowicie nieustawione na mnie. Ale całkiem inaczej niż Yamaha. Nie no, fajnie. O, trójka się nie wrzuciła. No, wydaje mi się, że ma trochę więcej powera od mojej Yamahy. Ale biegi dziwnie wchodzą. Fajny sprzęcik, ciekawy. Na pewno fajniej brzmi, wiecie? O, tak to wygląda. No. Jeszcze mi się sznurówki, kurde, w butach zaczepiają. O, skill switch nie działa coś? Aha. A, tylko samochód jakiś jedzie.